Mówi się, że w życiu pewna jest tylko śmierć i podatki, natomiast w świecie motoryzacji pewne jest to, że najnowsza Skoda Superb jest przepięknie narysowanym samochodem. To znaczy Superb jak Superb, bo to tak czy siak będzie bardzo ładne auto, ale skupmy się trochę na tym, co wujek ma tutaj, czyli wersja Sportline, ta najbardziej charakterna z takim drapieżnym zadziorem. Teraz co mi się podoba, no i co mi się nie podoba, bo takie rzeczy też tu są. No to co mi się podoba? Podchodzisz do tego samochodu i pierwsze co dostajesz to ogromną, naprawdę fajnie wyglądającą felgę i mocno wyciągnięty do przodu przód, który już świadczy o takim ostrzejszym zadziorze. Na to wszystko Sportline ma wyczerniony grill, wyczernione elementy zderzaka, wyczernione lusterka. Lecz to nie wszystko, bo im bliżej to od razu widzicie fajne dokładki tutaj z przodu. Poszerzony próg, czego na filmie troszkę no jednak nie widać, ale wygląda super. No i oczywiście skrzydło. Skrzydło dosyć charakterystyczne dla wersji RS w Octavii. To znaczy skrzydło. No ja się trochę rozpędziłem, bo to nie seria GT3, no ale taka dokładeczka i to wygląda naprawdę fajnie. Samego Sportline'a to się może nie tyczy, ale jak widzicie, kierownica jest lekko zmieniona, bo już ma napis Skoda, a nie ten brokuł w logo, który był przez lata. To mi się nie za bardzo podobało. No i tutaj oczywiście napis Sportline. A no i bym zapomniał, za moimi plecami. Nawet się wytoczę, żeby było lepiej widać. Do Sportline'a dostajecie naprawdę fajne kubły. To znaczy, uwaga, ja nie chcę przesadzać z określeniem, że to są fotele kubełkowe, bo one powiedzmy mają taki sportowy charakter, ale to nie jest pełnowartościowy kubełek. Natomiast jest bardzo wygodny, wygląda fajnie i pasuje do tego samochodu.